W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy naprawdę bardzo ciekawy sprzęt. Firmę tą założył człowiek, który mając lat 19 otrzymał już swój pierwszy patent, a naukę musiał zakończyć na drugiej klasie szkoły podstawowej. Chciał, aby produkty, które produkował, aby inni naśladowali to. No, nie każdemu się widocznie to opłacało, bo były to sprzęty naprawdę mocno zaawansowane i bardzo, bardzo ładne. Zapraszamy na nasz kolejny odcinek. Witamy wszystkich miłośników starego audio
Na naszym kanale Audio Azul. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł-czasu.com. Dziękujemy bardzo za subskrypcję.
i oczywiście przypominamy, że jeżeli ktoś tego jeszcze nie zrobił, to oczywiście do tego zachęcamy. Minął rok od naszego ostatniego filmu na temat Sharpa i linii VZ, czyli gramofonów odtwarzających płyty pionowo. Czas strasznie szybko leci i już wtedy zapowiadałem, że zrobimy prezentację modelu 3500 i modelu 3000, ale no tyle tego wszystkiego było, tyle się działo, tyle kręciliśmy różnych filmów, że 12 miesięcy ponad minęło od tej mojej obietnicy i postanowiliśmy dzisiaj do tego wrócić. Ale jak to nasza tradycja już mówi, powiemy parę słów, jak to się wszystko zaczęło.
No, Sharp ma ostrą historię.
<laughs> Ostry ma ostrą historię, tak jest.
<laughs> Dokładnie. A jak to się zaczęło? Zaczęło się od pana Hayakawy, założyciela firmy, który w 1912 roku założył warsztat metalowy. I tam produkował różne ozdoby metalowe i od tego wszystko się zaczęło.
Z tego co pamiętam, to miał, jakby powiedzieć, bardzo słabe wykształcenie, prawda? Musiał zrezygnować z nauki,
Tak, tak, oczywiście. Pan Hayakawa urodził się w 1893 roku i ze względu na trudną sytuację w rodzinie został adoptowany przez inną japońską rodzinę, ale okazało się, że mógł uczęszczać tylko do drugiej klasy szkoły podstawowej, ponieważ później też rodzina, która go adoptowała, nie była w stanie zapewnić mu nauki i już po drugiej klasie szkoły podstawowej poszedł na praktykę uczyć się zawodu do właśnie warsztatu metalowego, producenta takich ozdób metalowych, szczególnie dla kobiet.
ale z tego co pamiętam, to swój pierwszy patent chyba zdobył, jak miał 19 lat, dobrze pamiętam?
Tak, został zainspirowany tymi ozdobami i postanowił troszeczkę poeksperymentować i stworzył klamrę zatrzaskową do paska, ponieważ chciał, żeby pasek mógł być zapinany na dowolnej długości. I tam wykorzystał rolkę metalową, gdzie nie trzeba było przekuwać paska, tylko poprzez tą zatrzaskową klamrę to się po prostu tutaj tak.
Blokowało. No i mając 19 lat miał swój pierwszy patent.
Tak, wystąpił o właśnie patent, kiedy w 1912 roku właśnie uzyskał ten patent i postanowił, że sam będzie produkował te klamry. Popyt na te klamry naprawdę rósł w miarę, kiedy moda zachodnia pojawiała się w Japonii.
No ale
I od tego wszystko się zaczęło, ale miał jeszcze dużo, dużo różnych wynalazków, które też opatentował. Następny był jakiś tam kran do wody, a w 1915 roku pojawił się Ever Ready Sharp Pencil, czyli automatyczny, mechaniczny taki ołówek ostry.
właśnie. Ale też przeżył rodzinną tragedię, prawda? Trzęsienie ziemi.
Tak, oczywiście w 1923 roku wielkie trzęsienie ziemi nawiedziło Japonię, ten region Kanto i właśnie jego fabryka, jego warsztat obrócił się w popiół, no i zginęła również jego żona i dwójka dzieci i zdecydował, że przeniesie się do Osaki i tam w Osace założył kolejną firmę i zaczął projektować i później produkować pierwszej generacji japońskie radia. Od tego się zaczęło, jeśli chodzi o tutaj sprzęt audio.
No, a ja muszę powiedzieć, że firma Sharp jest w naszym muzeum bardzo mocno reprezentowana, bo mamy tych modeli od najmniejszych do praktycznie największych. Jest to firma, którą ja bardzo szanuję właśnie za technologię, za technikę wykonywania. Mało komu chciało się robić tak skomplikowane urządzenia, jak robił Sharp dla analogowych płyt winylowych. Nie mówimy tutaj o dzisiejszych czasach, gdzie mamy i technologię, i możliwości, a nikt już tego nie robi, prawda? Wszystko mamy na karcie pamięci. A tutaj ktoś naprawdę musiał włożyć ogrom pracy, ażeby takie urządzenia zbudować, które będą funkcjonalne i niezawodne.
Wiesz, już jako mały chłopiec pan Hayakawa był bardzo kreatywny, chciał osiągnąć sukces. Jego marzeniem, a później myślę takim mottem, jeśli chodzi o firmę, było robić produkty, które inne firmy będą chciały imitować, kopiować. Tak.
Naśladować po prostu. No tak, ale tych sprzętów No, może Mitsubishi, które prezentowaliśmy w jednym z poprzednich odcinków, tam również był gramofon pionowy, ale tak za bardzo to chyba kopiowanie nie <laughs> wychodziło nikomu, bo byłoby to zbyt pracochłonne może nawet, bo ta firma jednak swoje produkty, no, wyróżniała się nimi. Naprawdę Sharp wyróżniał się od zawsze skomplikowaniem, czy to bomboxy, czy na przykład ich taka linia Optonika, prawda, która też się wyróżniała różnymi technologiami, więc jest to bardzo, bardzo szanowana. Przeze mnie naprawdę bardzo szanowana firma.
Tak, czyli w 1923, tak jak wspomniałam, zaczęli projektować te radioodbiorniki pierwszej generacji, w 1925 już zaczęli produkować, następnie zajęli się telewizorami, w 1953 roku pojawiła się produkcja telewizorów, później też pracowali nad pierwszym elektronicznym kalkulatorem LCD, czyli tych osiągnięć, tych wynalazków, tych sukcesów było naprawdę wiele, wiele ma firma Sharp na swoim koncie.
No i istnieją do dzisiaj.
Istnieją do dzisiaj, dokładnie.
Także przejdziemy może teraz krótko do tej prezentacji. Pokażemy Wam różnicę między tymi dwoma modelami. I być może ktoś się z Was skusi i sobie właśnie coś takiego poszuka i postawi w domu. I tak oto mamy dwa naprawdę konkretne urządzenia do zaprezentowania. Sharp VZ-3000 i VZ-3500. Wyglądają bardzo podobnie. Nie są to urządzenia przenośne, bo prezentowaliśmy już model VZ2500 oraz VZ2000. Zachęcamy oczywiście do obejrzenia tych odcinków. To były też magnetofony z możliwością odtwarzania płyt gramofonowych, też w pionie, ale jeszcze przenośne, czyli można byłoby to podpisać pod bomboxa. No tutaj już Sharp zdecydował się na wyprodukowanie urządzeń, które miały kolumny zewnętrzne, które się dostawiało, ale nie były to już urządzenia typowo przenośne. Te kolumny są ciężko dostępne też, bo one, no nie każdy kupował oczywiście z kolumnami, być może. Nie wiem, czy to było od razu w zestawie. W każdym razie, jeżeli będziecie szukać, no to trzeba szukać tych kolumn, które mają właśnie tutaj taki kant. I to się właśnie tutaj ładnie zgrywa z całą resztą sprzętu. Tak wyglądają oryginalne kolumny. Do tego te są trochę zniszczone, ale udało nam się i tak cudem je zdobyć. Mamy jeszcze chyba ze dwa zestawy tych kolumn już teraz, no ale wtedy były to pierwsze, które nam się udało w oryginale w Polsce zdobyć.
Sprzęty, tak jak mówiłem, bardzo podobne, aczkolwiek no VZ-3500 jest zdecydowanie moim zdaniem trochę uboższy. Ale zaraz pokażę różnicę, na czym one polegają. Tutaj przede wszystkim mamy coś takiego, że po włożeniu płyty gramofon startuje automatycznie. Sam rozpoznaje wielkość płyty, czy to jest singiel, czy to jest duża płyta. Nie ma możliwości zmiany obrotów, a otwieranie następuje przy pomocy silnika elektrycznego i tak samo następuje zamknięcie. No tutaj zamyka on bardzo pomału. Sprzęt też dawno nie był używany już. O. I w momencie, kiedy zamknie, płyta startuje i co właśnie jest dziwne, płyta jest przejrzysta, przynajmniej powiedzmy w kolorze żółtym, i on ją wykrywa jako singiel. Jeżeli włożymy płytę czarną, to wtedy całkiem normalnie rozpoznaje i startuje od początku. Co jest ciekawe, odtwarza też dwie strony jednocześnie, czyli nie musimy obracać płyty. Wystarczy, że włączymy, tu mamy pokazane strona A, przerzucimy stronę B, start. Płyta zaczyna kręcić się w drugą stronę, mamy drugą igłę za płytą. Zaprezentujemy to zaraz, otworzymy. Zaraz. O. Nie wiem, czy on na tej płycie, czy on ją widzi. Weźmiemy, założymy drugą płytę czarną. Wtedy sprzęt będzie działał na pewno poprawnie, bo tutaj ze względu na kolor tej płyty on się jakby troszeczkę gubi. O, i tu możemy pokazać właśnie, że tu mamy jedną igłę. Trochę to słabo widać, ale w każdym razie ona jest w tym miejscu. I jedną mamy tutaj na tej obudowie. Weźmiemy jeszcze zwykłą płytkę. O, no, trochę mu pomogę, bo O, proszę. Od razu wystartował. Wystartował też od początku. Nie będziemy włączać tutaj Jean-Michel Jarre'a, bo nam, że tak powiem, zaraz film wyłączą. I teraz możemy włączyć sobie stronę B. O, płyta się zatrzymała, zaczęła się kręcić w drugą stronę i automatycznie odtwarza drugą stronę tej płyty. Możemy oczywiście włączyć na ruch ciągły, czyli prawa, jedna i druga strona. Możemy odsłuchać dwie strony. Do tego służy tutaj cały ten panel. Możemy oczywiście igłę podnosić, przesuwać do przodu, do tyłu i opuszczać w dowolnym miejscu. Tutaj mamy pokazany mniej więcej czas do 30 minut, w którym miejscu igła mniej więcej jest. Widzimy, ile nam zostało do końca. Pod tą klapką Sharp schował całą regulację dźwięku, czyli mamy tutaj tony wysokie, niskie, dodatkowo kontur kasety, wybór rodzaju kasety oraz Dolby. To wszystko mamy pod tą klapeczką ładnie schowane. No i sam magnetofon jest również bardzo fajny. Mamy tutaj diodowe wychyły. Bardzo ładnie to wygląda. Radio jest podświetlone na zielono. No i przede wszystkim płyta jest również podświetlona żaróweczką, czyli bardzo ładnie to wygląda. Jeżeli jeszcze raz wyjmę tą płytę, założę tą kolorową, tylko go zatrzymam. O, przepięknie to wygląda. Oświetlona, kolorowa płyta winylowa. Naprawdę piękny efekt. Dźwięk również jest całkiem niezły. Oczywiście to nie jest sprzęt hi-fi, jakby ktoś chciał porównywać to z jakimiś wieżami, czy to oczywiście nie. Gra to jak magnetofon.
Ale dźwięk jest bardzo fajny, fajnie się tego słucha. Wszystkie klawisze oczywiście miękkie, szukanie piosenek jest tutaj również, wyszukiwanie utworów, nagrywanie i te wskaźniki do tego służą. Możemy sobie wszystko wysterować. Dodatkowo mamy oczywiście wejście zewnętrzne i stacje radiowe. Bardzo ładny z tych modeli dwóch, oczywiście ten jest, nie będę ukrywał, moim faworytem, bo mimo że model 3500 jest modelem nowszym, no to jednak jest zdecydowanie bardziej moim zdaniem ubogi. Gra co prawda bardzo podobnie, nie można tutaj powiedzieć, że gra brzydko czy coś takiego, ale no niestety otwieranie jest już mechaniczne i zamykanie również. Nie ma już możliwości, że tak powiem, elektrycznie otworzyć, elektrycznie zamknąć. No jest to taki naprawdę efekt wow, muszę powiedzieć, że to działa na silniku mechanicznym, a nie po prostu na zwykłej sprężynce czy sile tu odśrodkowej jakiejś. No nie jest już to tak fajne. Zaoszczędzono już, jak widać, na żaróweczce. Płyta już nie jest oświetlona. Pod klapką mamy dokładnie to samo, plus programator stacji radiowych. Mówimy przede wszystkim o sprzęcie z 82 roku, bo ten bardziej moim zdaniem dopracowany, ładniejszy, to był 82 rok. Więc to jest naprawdę, co my mogliśmy w Polsce w 82 roku pokazać. No, nie ma nawet niczego, nic mi do głowy nie przychodzi takiego, co mógłbym powiedzieć, że mógłbym postawić i pokazać. Niestety, no, w Polsce mieliśmy Unitrę, która starała się, robiła wspaniałe rzeczy, no ale niestety, nawet jeżeli nasi konstruktorzy mieli doskonałe pomysły, a mieli, to niestety nie mogli ich wcielać w życie. Nie było na to pieniędzy. Więc ten sprzęt, mimo że wiekowy, wygląda naprawdę bardzo ładnie, ale ten jest niby model wyższy, ale uboższy. Tutaj już wybieramy sobie prędkości ręcznie, nie wykrywa już płyty, nie startuje jakby ta płyta z automatu.
Poza tym te funkcje są takie same, czyli możemy igłę przesuwać prawo-lewo, podnosić, start, stop, to wszystko jest jak najbardziej możliwe, ale niestety zaoszczędzono również tutaj na tych wskaźnikach diodowych, które tak ładnie wyglądają w tym modelu niżej. Jeżeli chodzi o radio, no podświetlenia już tak tej skali dużej, ładnej też nie ma. Zastosowano tylko jedną diodę czerwoną, która pokazuje nam, w którym miejscu skali jesteśmy. No, doszedł ten programator 5 stacji. Jest to no, może jakimś plusem, ale no, nie jest to już ten sam sprzęt. Moim zdaniem ten jest naprawdę faworytem, jeżeli chodzi o tą serię VZ, bo poprzednie modele również nie mają oświetlenia i nie mają tutaj tych diodowych wskaźników, które tutaj zamontowano i naprawdę dodają takiego fajnego efektu. Spróbuję odpalić ten sprzęt. Zaraz. On chyba nie wykrywa tej... Nie, on powinien pracować bez wykrywania tej płyty. Ale coś nie chce. A ciekawe dlaczego. Zobaczmy jeszcze raz. Otwórzmy go. Weźmiemy, założymy mu zwykłą płytę. Ok. O, i ruszył. Proszę bardzo. Czyli na czarnej płycie też startuje, nie tak jak myślałem, też startuje z automatu, ale no, brak tego podświetlenia. No i tutaj, tak jak mówię, możemy sobie prędkość ustawiać ręcznie. Chociaż w tym niższym sam się nawet zastanawiam, jak to teraz może być, że gdybyśmy włożyli mu singiel, maxi singiel, jak on by zareagował w momencie, kiedy trzeba byłoby mu prędkość zmienić na wyższą. Strona AB. Zdecydowanie nie widzę tutaj przełącznika na 45, 33.
Bardzo ciekawe, aż muszę z ciekawości włożyć mu maxi singiel, ale przecież to nie będzie grało żadnej roli. No, warto byłoby sprawdzić. W każdym razie oba sprzęty działają. Mamy tutaj trochę inaczej rozwiązany panel przedni, bo tutaj przeniesiono oznaczenie strony A i B takimi małymi diodami. To jest tutaj dużo bardziej widoczne. Pozostawiono tutaj skalę minutową. No, co jest ładniejsze, to na pewno ten aluminiowy krążek tutaj. On się tak dość wyróżnia. Ładny jest. Sprzęt ogólnie wygląda jeden i drugi bardzo ładnie. Nie chciałbym powiedzieć, że ten sprzęt jest brzydki czy coś takiego, bo na pewno nie jest. Jest jednak trochę uboższy i tego mi trochę brakuje, że mogli, powiedzmy sobie szczerze, w tym najwyższym modelu pójść może jeszcze krok dalej, mogli jeszcze może coś dodać, żeby był jeszcze ładniejszy niż model 3000. No ale być może chciano zrobić jeden model tańszy, który byłby do kupienia za niższe pieniądze i stąd też pewne oszczędności. No nie wiadomo. W każdym razie w domu i jeden, i drugi wyglądałyby i wyglądają bardzo ładnie. Każdego zachęcam, znajdziecie, postawcie to sobie w domu. Naprawdę jest to coś, co przykuwa wzrok każdego, bo mało kto widział gramofony, które odtwarzają płyty pionowo. Myślę, że gusta są różne, ale te sprzęty chyba podobałyby się chyba każdemu. Takie jest moje zdanie.
No na pewno myślę, że wśród wielu przyciągnęłyby uwagę jako jedne z pierwszych.
No i ciekawostka, aż tak mnie zaparło, bo nigdy na tym nie słuchałem żadnego maxi singla. I przełącznik do zmiany obrotów jest tutaj. Ja na początku myślałem, że to jest po prostu jakiś magnesik czy coś, co przyciąga klapkę, że ona się tak ładnie trzyma.
A to niespodzianka.
A to niespodzianka, a że człowiek już młody nie jest, oczy już nie te i nigdy nie było potrzeby zmiany obrotów. Jest, jest. On sam wykrywa płytę, bo ma dwa miejsca na płyty, na dużą i na małą, ale obrotów nie jest nigdy w stanie sam wykryć. Tak daleko to nawet Sharp nie był w tamtych czasach.
A tutaj? A w tym też jest?
Nie, tutaj umieścili tu u góry.
A, rozumiem, czyli tutaj. Mhm. A wszystko już jasne.
Tu poszli, no, ale jaka ciekawostka, człowiek tyle lat to ma, tyle razy to grało i nigdy nie było potrzeby zmienić mu obrotów. Także uczymy się, można powiedzieć, w zasadzie całe życie. Znamy te sprzęty, serwisujemy te sprzęty, myjemy, czyścimy, słuchamy, pożyczamy czasami, jak ktoś potrzebuje do czegoś. A jednak zawsze jakaś niespodzianka się potrafi pojawić.
No ale to fajnie. Coś nowego odkrywamy.
Właśnie to jest, tak, jest to zawsze na tyle fajne, że każdy sprzęt ma jakieś tam swoje drobne tajemnice.
Dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję. Zapraszamy naturalnie na naszą stronę wehikul-czasu.com i oczywiście zachęcamy, aby obejrzeć poprzednie nasze odcinki związane z serią VZ.
.com. Tak, tam też jest troszeczkę historii Sharpa.
Tak. No i oczywiście tamte modele są zupełnie inne, dlatego każdy odcinek ma jakby sens obejrzeć, bo jednak się nie powtarza się ten model, tylko po prostu jest zupełnie coś innego. Życzymy wszystkim ochoty do oglądania starych, jak i nowych odcinków i zapraszamy niedługo do kolejnych.
Do zobaczenia. Do widzenia.